Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wezwijmy Ducha Świętego, by nas poprowadził w tym rozważaniu Bożego Słowa, otworzył nasze serca i zapewnił owocowanie. Duchu Święty, Ożywicielu, przyjdź i napełnij nasze serca. Przyjdź i ożywiaj naszą uwagę. Przyjdź i nie pozwól, aby żadne Twoje słowo, które wlewasz w nasze serca, upadło na ziemię. Duchu Święty, Ożywicielu, powierzamy się Tobie tego wieczoru. Przed nami poniedziałek, drugi tydzień adwentu. Jako słowo do modlitwy chciałbym zaproponować pierwsze czytanie z Księgi Izajasza. To jest rozdział 35, wiersze od 1 do 10. Niech się rozweselą pustynia i spieczona ziemia, niech się raduje step i niech rozkwitnie, niech wyda kwiaty jak lilie polne, niech się rozraduje, skacząc i wykrzykując uciechy. Chwałą Libanu ją obdarzono, ozdobą Karmelu i Szaronu. Oni zobaczą chwałę Pana, wspaniałość naszego Boga. Pokrzepcie ręce osłabłe, wzmocnijcie kolana omdlałe. Powiedzcie małodusznym, odwagi, nie bójcie się. Oto wasz Bóg, oto pomsta, przychodzi Boża odpłata. On sam przychodzi, by was zbawić. Wtedy przejrzą oczy niewidomych i uszy głuchych się otworzą. Wtedy chromy wyskoczy jak jeleń, język niemych wesoło krzyknie. Bo trysną zdroje wód na pustyni i strumienie na stepie. Spieczona ziemia zmieni się w pojezierze, spragniony kraj w krynicę wód, a badyle w kryjówkach, gdzie lekały szakale, w trzcinę i sitowie. Będzie tam droga czysta, którą nazwą drogą świętą. Nie przejdzie nią nieczysty, gdy odbywa podróż, i głupi nie będą się tam wałęsać. Nie będzie tam lwa, ni zwierz najdzikszy nie wstąpi na nią, ani się tam nie znajdzie. Ale tamtędy pójdą wyzwoleni, odkupieni przez Pana powrócą, przybędą na Syjon z radosnym śpiewem, ze szczęściem wiecznym na czołach. Osiągną radość i szczęście, ustąpi smutek i wzdychanie. Oto Słowo Boże.
Od początku Adwentu, każdego dnia w pierwszym czytaniu jest fragment księgi proroka Izajasza. Te fragmenty są tak dobrane, że przeplatają się w nich najbardziej wzniosłe tematy Adwentu. Ogromna tęsknota w pierwszą niedzielę Adwentu. Obyś rozdarł niebiosa i zstąpił, przed Tobą zatrzęsłyby się góry. W poniedziałek pierwszego tygodnia Adwentu niezwykła obietnica. Mnogie ludy pójdą i rzekną: chodźcie, wstąpmy na górę Pańską, do świątyni Boga Jakuba, niech nas nauczy dróg swoich, byśmy kroczyli Jego ścieżkami. Bo prawo pochodzi z Syjonu i słowo Pańskie z Jeruzalem. A w kolejnym dniu, we wtorek pierwszego tygodnia, niezwykłe proroctwo. Wyrośnie różdżka z pnia Jessego, wypuści odrośl z jego korzenia i spocznie na niej duch pański, duch mądrości, rozumu, duch rady i męstwa, duch wiedzy i bojaźni pańskiej. A w kolejnym dniu mogliśmy kontemplować zapowiedź uczty mesjańskiej. Pan zastępów przygotuje dla wszystkich ludów na tej górze ucztę. Raz na zawsze zniszczy śmierć. Wtedy Pan Bóg otrze łzy z każdego oblicza, zdejmie hańbę ze swego ludu na całej ziemi, bo Pan przyrzekł. I w następnym dniu prorok Izajasz zapowiadał i zachęcał: złóżcie nadzieję w Panu na zawsze, bo Pan jest wiekuistą skałą. I w kolejnej odsłonie Izajasz pokazywał, kto tak naprawdę kieruje losami świata. On ześle deszcz na zboże, którym obsiejesz rolę, a pokarm z plonów ziemi będzie soczysty i pożywny. Twoje trzody będą się pasły w owym dniu na rozległych łąkach. I wczoraj też piękna obietnica. Przemawiajcie do serca Jeruzalem, wołajcie do niego, że czas jego służby się skończył, że nieprawość jego odpokutowana, bo odebrało z ręki Pana karę w dwójnasób za wszystkie swe grzechy. Boże obietnice wierności wybranemu ludowi, zapowiedzi wywyższenia, wielka tęsknota za Bogiem, za Bożym porządkiem, ogromna ufność, że Bóg nie opuści swojego ludu, nadzieja na rychłe spełnienie Bożych obietnic, jednocześnie pokora i skrucha przed Bogiem. Taka jest treść adwentowego oczekiwania.
A dziś mamy wybuch radości. Izajasz ogłasza, On sam przychodzi, aby was zbawić. Bóg sam przychodzi, jakby osobiście pragnął wszystkiego dopilnować. Bóg pragnie osobiście uczestniczyć w zbawieniu. Nie chce działać na odległość. Pragnie jak najbardziej skracać dystans do ludzi, których chce zbawić. Stworzyciel przychodzi do swojego stworzenia. Czy jednak stworzenie rozpoznaje swojego Stwórcę? Czy cieszący się życiem rozpoznają dawcę życia? Ale jego przyjście to nie jest wizyta dobroczyńcy u obdarowanego. To nie jest jakaś filantropia. Samo jego nadejście, jego przychodzenie zaznacza się, czy też promieniuje, wręcz rozlewa się wielorakim dobrem pośród stworzeń, w całej przyrodzie, w świecie. Jego obecnością, jego przychodzeniem rozwesela się pustynia, spieczona ziemia, rozkwitają stepy. Jego zbliżanie się jest pokrzepieniem dla osłabłych rąk i wzmocnieniem dla omdlałych kolan. Jeszcze nie przyszedł, dopiero ma nadejść, a już suchy step rozkwita i wydaje kwiaty jak lilie polne. Raduje się skacząc i wykrzykując uciechy. Nie wszyscy jednak dostrzegają i rozumieją znaki objawiające nadejście Pana. Dlatego prorok zachęca: powiedzcie małodusznym odwagi, nie bójcie się, oto wasz Bóg. Kto to jest małoduszny? Inni tłumaczą to zdanie tak: mówcie tym, co trwożą się w sercu. To według Biblii Poznańskiej. Małoduszny to ten, co nie ma ducha. Jest małego ducha, jest innego ducha, trwoży się w sercu, nie dowierzając, że On sam przychodzi. Powiedzcie, kto ma powiedzieć? Ci, którzy wyszli już z małoduszności, ci, którzy już nie trwożą się w sercu, którzy doświadczyli mocy, jaka płynie z zaufania w Boże obietnice, zaufania w Boże Słowo. Ale najpierw warto to zaakcentować. Słowa wsparcia i pokrzepienia mówi sam Bóg. Powiedzcie małodusznym, odwagi, nie bójcie się.
On swoim autorytetem zaręcza skuteczność obietnicy. Jest to bardzo podniosły obraz, pełen radości. Radość przychodząca od Boga przenika, nawadnia, ożywia wszelkie istnienie. Jest reakcją na wyraźną interwencję Boga, który dokonał przełomu w dziejach historii i teraz prowadzi swój lud pewną drogą. Dzięki jego pomocy droga, którą kroczy lud, staje się łatwiejsza do zniesienia. Łatwiejsza do tego stopnia, że nogi już nie idą, ale skaczą. Niemi nie tylko mówią, ale krzyczą. Poetyckie piękno zawarte w tym fragmencie staje się głęboko teologiczne, jeżeli odczytamy je w świetle Nowego Testamentu. Bóg sam stał się nam bliski, wziął na siebie naszą nędzę, dokonał przełomu w historii ludzkości, umierając dla nas i dla naszego zbawienia. Radość, która przenika pierwsze czytanie, staje się udziałem paralityka z Ewangelii, którego przyjaciele przynieśli i przez dach opuścili przed Jezusa. Radość z całą pewnością staje się udziałem owych ludzi, którzy z ogromną determinacją zrobili wszystko, aby ich przyjaciel mógł spotkać Jezusa. Ich radość podzielali również wszyscy, którzy byli świadkami tego cudownego uzdrowienia. Czytamy, wielbili Boga i pełni bojaźni mówili, przedziwne rzeczy widzieliśmy dzisiaj. Może przeczytajmy ten fragment Ewangelii, jaki rozważać będziemy jutro, ze Ewangelia Świętego Łukasza, rozdział 5, wiersze 17 do 26. Pewnego dnia, gdy Jezus nauczał, siedzieli faryzeusze i uczeni w prawie, którzy przyszli ze wszystkich miejscowości Galilei, Judei, z Jeruzalem, a była w nim moc pańska tak, że mógł uzdrawiać. Wtem jacyś mężczyźni, niosąc na łożu człowieka, który był sparaliżowany, starali się go wnieść i położyć przed nim. Nie mogąc w żaden sposób go przenieść z powodu tłumu, weszli na płaski dach i przez powałę spuścili go wraz z łożem na sam środek przed Jezusa. On, widząc ich wiarę, rzekł: człowieku, odpuszczone ci są twoje grzechy. Na to uczeni w piśmie i faryzeusze poczęli się zastanawiać i mówić, kimże on jest, że wypowiada bluźnierstwa? Któż może odpuścić grzechy prócz samego Boga?
Lecz Jezus przejrzał ich myśli i w odpowiedzi na nie rzekł do nich: co za myśli nurtują w sercach waszych? Cóż jest łatwiej powiedzieć: odpuszczone są ci twoje grzechy, czy powiedzieć: wstań i chodź? Otóż, żebyście wiedzieli, że Syn Człowieczy ma na ziemi władzę odpuszczania grzechów, rzekł do sparaliżowanego: mówię ci, wstań, weź swoje łoże i idź do domu. I natychmiast wstał wobec nich, wziął łoże, na którym leżał, i poszedł do swego domu, wielbiąc Boga. Wtedy zdumienie ogarnęło wszystkich, wielbili Boga i pełni bojaźni mówili: przedziwne rzeczy widzieliśmy dzisiaj. W tej perykopie po raz pierwszy pojawiają się w Ewangelii Świętego Łukasza faryzeusze i uczeni w prawie. Jest ich wielu. Przyszli ze wszystkich miejscowości Galilei, Judei, z Jeruzalem, jak zaznaczy święty Łukasz. Ale oni jakby nic nie widzieli. Nie widzieli paralityka, nie widzieli wiary jego przyjaciół, nie widzieli miłosiernego pochylenia się Jezusa nad biednym człowiekiem. Nie widzieli żadnych przedziwnych rzeczy, które by wyzwalały do uwielbienia Boga. Czy oni w ogóle wiedzą, co to znaczy wielbić Boga? Nie widzieli, choć byli niejako w pierwszym rzędzie wśród ludzi, którzy otaczali Jezusa. Pilnie słuchają słowa, obserwują zachowanie Jezusa, ale nie mają życzliwej gotowości na przyjmowanie Jego słów. Ich myśli są pełne oburzenia i osądu, malują się na ich twarzach i w całej ich postawie. Osądzają Jezusa i od samego początku już Go jakby sklasyfikowali, uznając Go za swojego przeciwnika, przeciwnika numer jeden. Jezus, pytając, co za myśli nurtują w sercach waszych, chce wydobyć te ich myśli na zewnątrz, by sami mogli zobaczyć, jak są zamknięci, jak pochopnie oceniają. Izraelici byli przekonani, że Bóg może odpuszczać grzechy, ale trzeba go, Boga, prosić, albo nastąpi kara. Faryzeusze wymyślili sposób, aby nie prosić o przebaczenie i osiągnąć sprawiedliwość bez Boga, przez zachowanie ustalonych praktyk.
Czytając te słowa, pytajmy siebie, czy we mnie, w moim sercu nie ma czegoś z takiej właśnie postawy. W modlitwie mogę się zatrzymać na motywach adwentowej radości. Mogę prosić Ducha Świętego, by otwierał serce moje na Boże Słowo, abym odnajdywał w nim pokarm, który dla mnie przygotował sam Bóg. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.